Mhm.
Sytuacja, która miała miejsce dzisiaj w nocy na terenie naszego kraju, związana z naruszeniem przestrzeni powietrznej przez bezzałogowe statki powietrzne, była bez wątpienia sytuacją bez precedensu, była sytuacją poważną. W związku z tym trzy główne rekomendacje dla wszystkich nas, dla nas mieszkańców, jak powinniśmy się zachować w tej sytuacji. Po pierwsze, pomimo powagi sytuacji starajmy się zachować spokój i śledzić oficjalne kanały informacyjne urzędów i instytucji publicznych. Korzystajmy przede wszystkim ze stron internetowych, ogólnopolskich i lokalnych mediów oraz oficjalnych profili na kanałach społecznościowych. Po drugie, nie dajmy się dezinformacji. Już teraz obserwujemy w przestrzeni internetowej bardzo dużo fałszywych informacji obarczających winą za to zdarzenie na przykład państwo czy społeczeństwo ukraińskie. Z drugiej strony pokazujące nagrania niejako sugerujące, że do wybuchu dronów doszło na terenie polskich miast, co nie jest prawdą. Po trzecie, jeżeli gdziekolwiek zauważycie Państwo podejrzane przedmioty, nigdy się nie zbliżajcie, nie dotykajcie tego, oddalcie się na bezpieczną odległość i czym prędzej powiadomcie służby przez numer alarmowy sto dwanaście.